Dzień dobry. Po poprzedniej wycieczce rowerowej po Solankach napisałem do pana prezydenta pismo. Posłużyłem się oczywiście moim papierem firmowym samozwańczego rzecznika społecznego, rzecznika użytkowników inowrocławskich dróg, którym się kiedyś nazwałem, aby na tej drodze dla rowerów i pieszych wymalował poziome znaki, gdyż po prostu szczególnie w weekendy jak i piesi, tak i rowery jeżdżą i całą szerokością tej jezdni, z tym, że rowery to jeszcze się trzymają niby tej czerwonej kostki, która nigdzie nie jest yy, napisane, że jest znakiem drogowym, więc to jest takie tylko sugerowanie, że po tym czerwonym to należy na rowerze jeździć, dlatego tu powinny być normalnie znaki poziome. Taki rower namalowany i taka para, duży z małym, na odpowiedniej części tej drogi. O coś takiego, jak jest na tym znaku. Przy okazji, jako że ten film robiłem, znaczy te, nie film, nie, to nie był film, to pismo robiłem w domu, nie pamiętałem, jaki tu znak faktycznie obecnie stoi. Posłużyłem się mapą Google, na której, jak sprawdzicie, jest kreska pozioma, więc napisałem też o poprawienie na pionową, ale z tego się wycofuję i jest pionowa, i jest prawidłowo. Do czego zmierzam? <clears throat> Najciekawsze jest to, że pan prezydent Ryszard Brejza osiąga już szczyty śmieszności i absurdu, bo zamiast podziękować chociażby za zwróconą uwagę, napisał mi, że mam udowodnić, że mam prawo wnioskować w imieniu Stowarzyszenia Prawo na Drodze o takie i składać takie wnioski, dlatego że podpisałem się jak zwykle Marek Browiński, a pod spodem Stowarzyszenie Prawo na Drodze, bo jestem jego członkiem. Więc, panie prezydencie, jeśli chce pan, to ja do pana napiszę za chwilę jeszcze raz jako zwykły mieszkaniec. Przecież nie będę zawracał głowy prezesowi stowarzyszenia, żeby mi pisał jakieś upoważnienia, bo pan sobie takie życzy. Piszę do pana obecnie jako zwykły mieszkaniec, a państwu przeczytam, co właśnie do prezydenta Ryszarda Brejzy napisałem. Dziękuję.
Pan Ryszard Brejza, prezydent miasta Inowrocławia. Szanowny panie, jako zwykły mieszkaniec Inowrocławia, a jednocześnie sponsor pańskiej wypłaty, wzywam pana jako zarządcę dróg w mieście, aby zabrał pan się wreszcie do pracy i dopilnował prawidłowego oznakowania drogi dla pieszych i rowerów położonej w Parku Solankowym na działce numer pięć, obręb Inowrocław, obręb dwa, wymaganymi przez przepisy znakami poziomymi. I tu następuje uzasadnienie.